Prezentowany bijakowy rozdrabniacz biomasy, zawieszany lub przyczepiany do ciągnika, służy do zbierania z wałków ściętych gałęzi, z międzyrzędzi w sadach lub winnicach, ich rozdrabnianie i wyrzucenie do worków, skrzyń lub na przyczepy. Uzyskane zrębki mają być wykorzystane do produkcji peletu lub brykietu albo po wysuszeniu jako paliwo w małych urządzeniach grzewczych z automatycznymi podajnikami jak kotły centralnego ogrzewania lub nagrzewnice powietrza, w dużej energetyce albo jako kompost w ogrodnictwie, sadownictwie i tym podobne. Maszyna zbudowana jest z jednobębnowego wału podbierającego gałęzie, napędzanego silnikiem hydraulicznym zasilanym z instalacji hydraulicznej ciągnika, poziomego bębna z wahliwymi bijakami rozdrabniającymi, napędzanego od wału odbioru mocy ciągnika poprzez zębatą przekładnię kątową i przekładnię pasową. Komory rozdrabniania z przegrodami wyhamowującymi przepływ grubszych frakcji biomasy, kierującymi ją w strefę oddziaływania bijaków z wlotem umożliwiającym pobór biomasy i zasysanie powietrza poprzecznie do osi wirującego bębna i wylotu z przegrodami separacyjnymi. Leja wyrzutowego kierującego rozdrobnioną biomasą do worka, skrzyni lub przyczepy. Układu jezdnego na kołach zamocowanych do wahacza wleczonego umożliwiającego podnoszenie lub opuszczenie maszyny. Wahliwego połączenia maszyny z trzypunktowym układem zawieszenia ciągnika. Hydraulicznego układu sterowania i zasilania. Do napędu wymagany jest ciągnik o mocy od 70 do 90 koni mechanicznych wyposażony w pompę o wydajności powyżej 40 litrów na minutę i wałek odbioru mocy ze sprzęgłem jednokierunkowym przenoszący moment obrotowy 1200 Nm. Prędkość robocza zestawu ciągnik-maszyna wynosi około 3,6 km na godzinę, wydajność około 1,5 hektara na godzinę, to jest około 3,5 tony zrębków z gałęzi z sadu przy średnim cięciu. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej www.inventor-mokobody.pl.